Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Westland. No i dobra, mamy kolejną aktualizację. Nie ma dużo zmian, bynajmniej dla tych, kto już, którzy już mają pałąki do wozu. Ale ci, co nie mają jeszcze, tak jak ja żadnego jeszcze nie mam, bo brakowało mi do tej pory uzdy, to dla mnie to jest dobre rozwiązanie, bo, będziemy, bo pojawił się nowy kupiec w mieście i będziemy mogli u niego się wymienić za sprzęt, czy też części konia właśnie za, będziemy mogli się wymienić właśnie za pałąka. Ogólnie byłem teraz w mieście, chwilowo właśnie jest taka, taka oferta, jak była u Krzysztofa, czyli za siodło, uzdę, strzemiono i podkowy. Ale widziałem na zagranicznym, na zagranicznej stronie, na Facebooku, widziałem właśnie, miał ktoś właśnie tą ofertę u niego za pałąka, ale były gwoździe stalowe, części właśnie za gwoździe było, za cztery gwoździe dokładnie było, można się wymienić stalowe, za pięćdziesiąt sztuk kawałków metali, metalu i za cztery podkowy i jedno strzemiono. Można było się wymienić, mam nawet zdjęcie, właśnie można było się wymienić za pałąka. Ogólnie teraz jest, jest inna oferta, tak jak była u Krzysztofa, ale jest czas, także codziennie pewnie będzie, tak mi się wydaje, że będzie inna oferta, po prostu co innego będziemy musieli mu dostarczyć, aby dostać ten pałąk. Także ja sobie poczekam do jutra, no i zobaczymy jutro, jaka będzie oferta. No nie ukrywam, że jak spojrzałem właśnie na to zdjęcie, że można za gwoździe, za kawałki metalu i podkowy się wymienić, no to można powiedzieć, że dzisiaj bym miał już trzy pałąki. No ale poszedłem i <laughs> nie ma, nie ma tej oferty. Mam nadzieję, że jutro będzie. No dobra, pójdziemy sobie do miasta, pokażę wam, gdzie on się znajduje. Christoph Rush też jest w innym miejscu teraz. Tutaj, gdzie wchodzimy do miasta, to teraz jest właśnie blisko tego miejsca. Pójdziemy sobie jeszcze po łup, bo akurat wczoraj mnie chyba, czy przedwczoraj atakowali. Także weźmiemy sobie ich cały łup bandytów. A i teraz pokazało mi się miejsce strzelaniny, powiem wam. Chyba, nie wiem które, ale trzecie chyba. Tak mi się wydaje, że trzecie miejsce dopiero od aktualizacji. Może każdy tak ma, nie wiem. Także pójdziemy pierw na miejsce strzelaniny, bo tam czasowo jest. Zobaczymy, co znajdę. E, nie, pójdziemy pierw do miasta. Pokażę wam, gdzie on jest. Ten, ten kupiec nowy. No i blisko, koło salonu jest. Dokładnie. No i tak mówię, ucieszyłem się trochę, jak zobaczyłem właśnie te, tego, te zdjęcie, kto wrzucił sobie screena.
Już sobie nawet przygotowałem <laughs> części, no ale odłożyłem i te, to, i tą resztę, no ale niestety nie miałem tego w ofercie. Także mam nadzieję, że w kolejnej będę mógł się za to zamienić. No nie ukrywam, że to mi pomoże. Kto już ma pałąki, no to to się nie przyda. No możecie sobie kupić podkowę u tego kupca za trzysta monet, czy tam wymienicie za coś. No ale jak nie jest potrzebne, to wiecie. Na chwilę obecną to jest fajnie. No dla mnie, ja potrzebuję, no i będę ten. No i ogólnie zobaczcie, jest tu nowy ten kupiec. Krzysztof jest tutaj. Teraz nie z dru- tutaj jest tak samo, tylko z drugiej strony. Także on sobie tutaj, można kupić u niego wodzę za sto. Nie wiem, dlaczego mi się pokazała ta oferta dopiero jak wykonałem tą misję i zdobyłem wodzę. Może będzie potrzebna jeszcze, nie wiem. Może i kupię jedną, na wszelki wypadek. No i ogólnie tutaj czego nam brakuje, tak jak ja nie mogę uzda, uzdy znaleźć, to ja mogę za podkowę jedno się zamienić, za jedno strzemiono i siodło. Mógłbym się za jedno wymienić i mieć już jednego pałąka, ale ja sobie poczekam do nowej oferty i zobaczymy. Może jutro będzie... Ogólnie to, to pewnie się nie będzie zmieniać. To będzie stało, stałe, ale tutaj będzie oferta, myślę, że... No bo ten ko- koleś miał właśnie za gwoździe, za kawałki metalu, yy, za to tam było jeszcze ten podkowy i strzemiono. I mógł dostać pałąka. No ja mam taką ofertę, jak była u Krzysztofa. Chyba nic się nie zmieniło. No ja niestety uzdy nie mogę znaleźć. No i dobra, no i to tak wygląda, myślę. Kto ma dużo monet i brakuje czegoś, no to też szybko sobie to ogarnie. Jak ma ktoś dużo monet, właśnie to może sobie, czego mu brakuje, sobie może kupić za trzysta. No i zrobić te pięć pałąków, bo mi brakuje pięć pałąków i jednej osi. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jutro będzie inna oferta i ogarnę sobie. No i tutaj jest właśnie ten Krzysztof, co mówiłem, i to tyle jest zmian. Tam jakieś poprawki też z muzyką chyba, w odtwarzaniu wideo, coś takiego, ale to takie już mało, mało ważne. No i dobra, pójdziemy sobie, bo jest miejsce strzelaniny. Właśnie mi się pokazało wcześniej, jak wyszedłem z miasta. No dobra, nie mam tutaj. Zobaczymy, co znajdę. Mam nadzieję, że coś ciekawego. No i właśnie, tak jak mówię, tego kupca, to myślę, że codziennie będzie inna oferta, żeby się zamienić właśnie za tego pałąka. Tak mi się wydaje, no bo po co miałby być ten czas?
Jak to mogło, mogło być stałe, tak? Dlatego na razie nie zamieniam się za uzdę, bo mi jeden pałąk nic nie da. Wolę na razie sobie pozbierać. O, od razu sobie przy wozie. No i zobaczymy, czy mi się pierwsza uzda trafi. Jest pierwsza uzda. Także za jednego pałąka mogę się zamienić, tylko teraz myślę, czy lepiej sobie poczekać do jutra. Coś tu jeszcze jest. Zobaczcie, tu wóz i koń był w jednym miejscu. Jest koło. Koło mam. No niestety koło mam, ale dobra, i tak biorę wszystko teraz. Zobaczcie, jak można się było... <clears throat> Dobrze, że teraz tam zmienili, że jak coś otworzymy, to się robi szary na mapie. No bo jakby nie było, to... No widać tu konia, no ale ciężko by było zauważyć, że, że są dwie rzeczy do przeszukania. No dobra. Także trzeba zwracać na to uwagi, uwagę. No i co, dobra. Także jedną uzdę mam. I myślę, że za jedną podkowę mogę się zamienić, ale poczekam sobie na spokojnie do jutra, bo nic mi to nie da i tak tego wozu nie skończę dzisiaj. Bo jestem ciekaw, jaka jutro będzie oferta. Dobra, sobie tutaj przeszukamy wszystko. Też nie, nie śpieszy mi się jakoś tak, żeby skończyć ten wóz. Na spokojnie. <clears throat> Jak wiecie, jak ma już się wóz, no to żeby się nim poruszać, no to zabiera nam dwa razy więcej owsa niż jeździmy koniem samym. To też musicie brać pod uwagę. No i mój, moja, mój taki, znaczy jak ja będę robił, wy możecie sobie inaczej. Ogólnie będę tym wozem jeździł tylko na strefę zimową i strefę, i strefy te dwie za mostem. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Czekajcie, i co tu mamy? I siodło kolejne. No dobra, spoko. No jakby była ta oferta. No jeszcze podkowy by się przydały, ale na razie nie widzę. No właśnie. I mi ten wóz nie tylko do sejfów będzie potrzebny, bo tak jak będę na strefę zimową szedł, po łupek, ja sobie wszystkie miejsca od razu ogarnę, żeby od, wiecie, odblokować miejsce w wagonie, w wozie, znaczy, jak kto woli. No i będę dużo łupka, łupków przywoził, bo teraz już ulepszam na kamień bazę. O, ktoś tu biegnie.
Bo już w drewnie praktycznie skończyłem ulepszenia i teraz lecę na kamień. Także dużo łupku potrzebuję, bardzo dużo. No i ten wóz mi się przyda. Tak jak za strefę za, za mostem. No ale wiadomo, jakiś safe będzie, też się go weźmie. Tylko niektóre nie są takie, z tego co widziałem tam na Facebooku, jakieś te łupy nie są za dobre w tych sejfach. Też kwestia pewnie z jakiej strefy się weźmie, jak weźmiemy z czerwonej, z jakiejś cięższej, cięższej, to wtedy ten łup jest wiadomo lepszy. No i dobra, potem sobie jeszcze tą mapkę pójdziemy zobaczyć, tą kryjówkę bandytów. Mówię, tak zbieram, to, to po co ja to zbieram? Po co mi te buty? No dobra, chyba to tyle, więcej nie znajdę. Po trzy mi się wydaje, że trzy są maksymalnie części do konia. Ja już trzy części mam, tak? Tak. Ale jeszcze sobie tu przejdziemy, no wiadomo, wszystko trzeba tutaj, że to się rzadko pokazuje, to trzeba dokładnie sobie tu przejść. Czapkę mi rozwaliłeś. Ale ona i tak była zniszczona. Znowu jakieś. O, tego się nie da, dobra. Dobra, chyba coś jeszcze tu będzie. Trzeba patrzeć tak na, na tych obrzeżach, bo te są blisko właśnie tej granicy. Przejdę się jeszcze tak dookoła. No i co, będę czekał do jutra, do oferty. Znaczy za osiem godzin już będzie, no ale jutro sobie zobaczę. No i zobaczymy, co jutro będę mógł. Na co się zamienić. Mam nadzieję, że jakaś będzie oferta, że będę mógł te trzy pałąki zrobić. Szkoda, wiecie co, że nie trafiłem osi teraz. Bo mi tej jednej sztuki brakuje. Nie, ale koło musiałem znaleźć, które mi jest niepotrzebne na chwilę obecną. Może w przyszłości się przydać, także lepiej sobie to wszystko zostawiać. Troszkę taka dla mnie nauczka, może nie tylko dla mnie, że nie zbierałem. Zbierałem trochę, a reszty nie zbierałem do konia, bo mówię, no po co mi? No ale widzę, że twórcy gry na bieżąco śle- śledzą co i jak i no musieli tak zrobić. Dobra, tu już nic nie ma. Także tak to wygląda. Ogólnie muszę pójść jeszcze do bazy, to zanieść.
Także tutaj wszystko. <laughs> Ale z tym koniem, wozem to było dobre. Na w jednym miejscu praktycznie. Dobra, ja pójdę sobie to zanieść i odwiedzimy tą kryjówkę. No, za jedno już bym mógł się zamienić. No ale poczekam do jutra, bo jak będzie za co innego, będzie się bardziej opłacało, to może zrobię lepszy deal, tak? Dobra, lecimy zobaczyć, co tam w tej kryjówce. No jak będzie co dzień taka sama oferta, no to trudno. Trzeba, yy, trzeba, trzeba, wiecie co? Trzeba wykonywać misje, zarabiać monety, no i kupywać. Bo, bo jak inaczej? Kupywać za trzysta monet daną część i wymieniać się pomalutku. Zawsze to jest też łatwiej, bo to, bo co? Bo nie musimy tego szukać, wystarczy te misje wykonywać. W ciągu dnia można ich trochę wykonać, zdobyć monety i kupywać. I pomału się te pałąki ogarnie, także to też może być tak, że to będzie ta sama oferta, ale mamy możliwość kupienia, tak? Albo będzie po prostu codziennie inna oferta, za co innego będzie można się zamienić za pałąka. Tylko też to nie będzie na pewno, wiecie, za byle co. Dobra. O, cztery skrzynie? Mi się wydaje, że trzy były wcześniej. Albo i cztery. Nie. Zbieram tą te części metalowe, bo jak będą potrzebne do zamiany, to akurat ja w sumie mam ich dużo, bo ja zbierałem wcześniej. Widzicie? W każdym jest część metalowa. Coś to świadczy. I dużo jest tych zegarków, powiem wam. Ja sobie też trochę pozbierałem ich na wszelki wypadek. Yy, z kolejnych owiec. Patrzcie, znalazłem siodło kolejne. Super. Super część do konia znowu. No, ale nie sądziłem. Dobra, czekajcie. Co mi tu jest tak? To mi jest bardziej potrzebne. Yy, to sobie zjedzmy. Wezmę te buty. No to w butach będę sobie chodził, wiecie. To możemy wymienić za to. Co tu jest za łuk? Jeden taki mam. Dobra, tu już nic. Zobaczmy jeszcze w tej jednej skrzyni.
No to już nic. No ale bym sobie wziął. No tak, to. Dobra. A, to możemy sobie użyć, bo tam miało na to. No dobra, ja tak. No i kolejne siodło. No to czyli chwila, moment minęła, minęło i cztery części. No to fajnie, fajnie. Żeby jutro znowu coś się pokazało. <laughs> No i dobra, ja wracam sobie do bazy. Trochę poogarniam. No i lecę znowu po łupek. Ale powiem wam, że jak mi teraz wypadło tutaj u bandytów, w kryjówce bandytów siodło, to i może po tej aktualizacji częściej gdzieś indziej będziemy mogli znaleźć nie tylko miejsce strzelaniny, lecz wcześniej też na pociągu jedna osoba znalazła. Więc to ta kwestia chyba szczęścia. Dobra, także